Króliki to urocze zwierzątka, które kocha chyba każdy, no chyba że ma alergię, tak jak ja. Choć ja akurat jestem kiepskim przykładem, bo mimo mojej alergii uwielbiam króliki. Dzisiaj nie będziemy jednak skupiać się na udomowionych królikach miniaturkach i tajnikach ich hodowli, a na ich nieco bardziej dzikich kuzynach zamieszkujących ponad 30 lat temu tereny Berlina. Możecie być teraz trochę zaskoczeni, ale nie wyłączajcie odbiorników, bo to wciąż kanał TVfilmy, a nie TV Króliki. Choć patrząc na instagramowy profil Gamblinusa, to może i taki kiedyś powstanie. O królikach wspominam tylko dlatego, że są głównymi bohaterami filmu, o którym chciałbym dzisiaj opowiedzieć. Królik po berlińsku, bo tak właśnie nazywa się ta nominowana do Oscara produkcja w reżyserii Bartosza Konopki, skupia się, jak sama nazwa wskazuje, właśnie na tych puchatych stworzeniach. Kiedy pierwszy raz słyszysz tytuł Królik po berlińsku, to pewnie nie spodziewasz się tego, co pierwotnie będzie dane ci zobaczyć. Pierwsze skojarzenie sugeruje raczej, że będzie to film osadzony w jakiejś restauracji, gdzie głównymi bohaterami będą kucharze, a tytułowy Królik po berlińsku będzie jakimś popisowym daniem. Co brzmi w sumie dość podobnie do fabuły Ratatouille. Po rozpoczęciu seansu okazuje się jednak, że to nie film fabularny, a dokument, choć w sumie też nie do końca, i że nie jest skupiony na fachu kucharza, a na czymś kompletnie innym. No właśnie, na czym? O czym jest ten dokument? W pierwszych momentach można być przekonanym, że to film przyrodniczy i to w dodatku z jakiegoś powodu czarno-biały. W tle słyszymy Krystynę Czubównę i od razu przypominają nam się te wszystkie programy przyrodnicze puszczane na TVP. Zazwyczaj w godzinach, które, powiedzmy sobie szczerze, nie słynęły z rekordów oglądalności, co nie zmienia faktu, że przyjemnie było raz na jakiś czas coś takiego obejrzeć. Nie trzeba jednak długo czekać, żeby dostrzec, że w tym konkretnym filmie chodzi chyba o coś więcej, bowiem przenosimy się do Niemiec, a konkretnie do Berlina, krótko po II wojnie światowej. Przez braki żywności teren Placu Poczdamskiego stał się jednym wielkim polem uprawnym mieszkańców miasta, polem uprawnym obleganym właśnie przez króliki, przed którymi trzeba było chronić to, co udało się tam wyhodować. Początkowo ludzie odgrodzili je metalowymi siatkami, później zastąpiono je drutami kolczastymi, a następnie na ich miejsce postawiono mury z prawdziwego zdarzenia. Króliki biernie się temu przyglądały, nie wiedząc jeszcze, że chodzi o coś więcej niż ochronę grządek. Część z Was zapewne już skojarzyła na podstawie miejsca i czasu akcji oraz mojego opisu, że wspomniane przeze mnie odgradzanie się to nic innego jak zalążki powstającego powoli muru berlińskiego. Chyba każdy wie, co to było, ale żeby dopełnić formalności, mur berliński był systemem umocnień oddzielającym Berlin Wschodni, kontrolowany przez NRD, od Berlina Zachodniego, będącego pod kontrolą RFN. Słowo mur jest w tym przypadku pewnym uproszczeniem. Był to raczej pas graniczny o szerokości od 30 do nawet 500 metrów i długości 120 km.
Odgrodzony z obydwu stron murami i ogrodzeniami, właśnie na tym pasie między murami żyły wspomniane króliki, tysiące królików. I to z ich perspektywy, niejako ich oczami, obserwujemy budowę umocnień, które stały tam przez niemal 30 lat. Wiemy już, że nie mamy do czynienia z filmem przyrodniczym, a historycznym, w którym zastosowano niezwykle ciekawy zabieg narracyjny. Skąd jednak wziął się ten pomysł? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy cofnąć się do 2003 roku, kiedy powstawało inne dzieło Bartosza Konopki, a konkretnie Ballada o kozie. Opiekunem artystycznym tamtego filmu był wybitny polski dokumentalista Marcel Łoziński. Wedle tego, co powiedział w jednym z wywiadów Piotr Rosołowski, autor zdjęć w Króliku po berlińsku i współscenarzysta Ballady o kozie, Łoziński miał im opowiedzieć o swoim pomyśle na film, który przyszedł mu do głowy, gdy odwiedzał Berlin w 1989 roku. Zauważył wtedy biegające po całym mieście króliki i wpadł na pomysł opowiedzenia za ich pomocą historii o ludziach. Niestety wkrótce potem mur został zburzony, a on zrezygnował ze swoich planów. Kilka lat później Konopka i Rosołowski postanowili wrócić do tego pomysłu. Zresztą ten drugi w jednym z wywiadów stwierdza nawet, że taki film nie mógłby powstać 10-15 lat wcześniej, bo do pewnych wniosków można było dojść dopiero z perspektywy czasu. Jeśli chodzi o samą formułę filmu, w innym wywiadzie Konopka wspomina, że trochę inspirowali się folwarkiem zwierzęcym, a trochę tradycyjną formułą bajki, w której narracja prowadzona jest za pomocą zwierzęcych alegorii, jak na przykład u Ezopa czy Krasickiego. Niektórzy podobno nawet określali Królika po berlińsku mianem bajki dokumentalnej. Dzięki temu nietypowemu połączeniu bajki i filmu dokumentalnego twórcom udało się stworzyć dzieło uniwersalne pod każdą szerokością geograficzną i zrozumiałe dla osób w każdym wieku. Jak zauważa sam reżyser, dzieci chętniej obejrzą film o stadach królików żyjących w środku jednej z największych europejskich metropolii niż kolejny siermiężny dokument historyczny o murze berlińskim i sytuacji społeczno-politycznej, która doprowadziła do jego powstania. Natomiast dla osób spoza Europy, które nie znają tej historii, film Konopki będzie opowiadał o zniewalającym systemie i skłoni ludzi do refleksji na temat współczesności. Żyjące między murami króliki to był powszechnie znany fakt, ale dopiero twórcy Królika po berlińsku wpadli na pomysł opowiedzenia historii muru z ich perspektywy. Mimo że to film historyczny, nie pada w nim ani jedna data i ani jedno nazwisko. No bo w sumie niby skąd króliki mogłyby znać te daty i nazwiska? Wykorzystano w nim oczywiście materiały archiwalne, przeprowadzono kilka wywiadów z osobami, które pamiętały tamte czasy, ale zaskakująco dużo w tym filmie zostało wykreowane. Niektórzy mogliby zadać pytanie, czy to w ogóle jeszcze jest dokument. Sam reżyser w jednym z wywiadów wspomina, że mniej więcej 70% tego filmu jest wymyślone. Podstawy są oczywiście solidne, bo tematem jest prawdziwa historia muru berlińskiego, ale tekst czytany przez Krystynę Czubównę został uprzednio napisany przez twórców, którzy próbowali wejść w skórę zwierząt i spojrzeć na te wydarzenia z ich perspektywy. Natomiast ujęcia z królikami pochodzą w większości z innych źródeł, bo podobno nie zachowało się zbyt wiele materiałów z ich udziałem w berlińskich archiwach. W ogóle ten pomysł z konwencją filmu przyrodniczego pojawił się dopiero w trakcie realizacji projektu. Konopka wspomina, że wpadł na niego w chwili kryzysu.
kiedy jeszcze nie do końca wiedzieli, jak chcą opowiedzieć tę historię. Postanowili pójść w stronę filmu przyrodniczego, a że Krystyna Czubówna jest znana z podkładania głosu pod tego typu produkcje, to współpraca z nią wydawała się pomysłem zapewne dość oczywistym, choć trochę podszytym ironią. Zresztą, jak wspomina producentka filmu, Anna Wydra, na początku twórcy chcieli, żeby ten dokument był trochę zabawniejszy. Każdy, kto ma królika, wie, że te zwierzęta zachowują się czasem naprawdę komicznie, więc pewnie można było wykorzystać to też w filmie jako element humorystyczny. Postanowiono jednak ograniczyć się tylko do kilku scen tego typu ze względu na tematykę. Dzieje muru berlińskiego to jednak historia pełna ludzkich dramatów i twórcy Królika po berlińsku nie chcieli nadużywać zaufania swoich rozmówców, zwłaszcza że ten film za pomocą metafor mówi też trochę o Berlińczykach oraz o żyjących w tamtym okresie Polakach. Cała ta sytuacja, w jakiej znalazły się berlińskie króliki, idealnie zazębia się z sytuacją, w jakiej znaleźli się wszyscy mieszkańcy wschodniej części Berlina i w zasadzie całego bloku wschodniego. Dla widza, który mniej więcej znał tamte realia, czy to z lekcji historii, czy to z autopsji, Królik po berlińsku będzie dość czytelną metaforą tego, jak wyglądał tamten okres. Króliki, które początkowo mogły odbierać pojawiające się dookoła mury i uzbrojonych strażników jako coś dobrego, bo próbę ochrony ich bezpieczeństwa i dobrobytu, z czasem zaczęły popadać w apatię. Te starsze, które pamiętały jeszcze czasy sprzed powstania muru, zaczęły powoli wymierać, a te, które pojawiały się na ich miejsce, które całe życie spędziły w tym prowizorycznym rezerwacie, były zupełnie pozbawione instynktu samozachowawczego. I nie ma się czemu dziwić, w końcu wychowały się w miejscu, gdzie jedzenia było dla nich pod dostatkiem, w którym nie było drapieżników, które mogłyby im jakkolwiek zagrozić. Ludzie też do nich nie strzelali, bo każdy strzał oddany wtedy w okolicach muru musiał być usprawiedliwiony i zaprotokołowany. Dlatego też można powiedzieć, że żyły w czymś na kształt króliczego raju, choć część z nich w pewnym momencie zaczęła się buntować i tworzyć podkopy pod murem, jakby przeczuwały, że taki stan rzeczy nie może trwać wiecznie i rzeczywiście nie trwał. Z czasem przestrzeń między murami zaczęła stawać się coraz mniej przyjaznym miejscem, aż w końcu mur upadł, a kiedy to się stało, dziesiątki tysięcy królików rozpierzchło się po mieście. Jednak nie wszystkim z nich na wolności zaczęło żyć się lepiej, niektóre pewnie tęskniły za dającym poczucie bezpieczeństwa murem. I podobnie było z mieszkańcami bloku wschodniego. Komunizm upadł, otaczający ich świat, do którego zdążyli się przyzwyczaić, zaczął się drastycznie zmieniać i nie każdy potrafił się w nim odnaleźć. Niektórzy zaczęli z sentymentem patrzeć wstecz, na czasy, kiedy może i nie byli do końca wolni, ale i niczego im nie brakowało. Mowa tu zwłaszcza o mieszkańcach NRD, najlepiej zaopatrzonego państwa bloku wschodniego, którzy, jak trafnie zauważa Rosołowski, nie doświadczyli kartek na żywność, tak jak obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, ale przecież nawet u nas zdarzają się osoby, które mówią, że za komuny było lepiej. Zresztą Królik po berlińsku jest filmem, który jest nadal aktualny, zwłaszcza w obecnej sytuacji, kiedy świat, który znaliśmy, drastycznie się zmienił. Pandemia wpłynęła na naszą codzienność i na nasze przyzwyczajenia bardziej niż mogliśmy się spodziewać. Nie każdy potrafi się w tym odnaleźć i do tego dostosować. I mimo że wszystko wskazuje na to, że niedługo wrócimy do normalności, to oczywiste jest, że świat się zmienił i że już nigdy nie będzie taki sam. Tak samo jak zmienił się po II wojnie światowej czy po upadku ZSRR.
I wiem, że to może zabrzmieć w tym momencie absurdalnie, ale może za kilka lat ludzie będą narzekać, że w czasach pandemii żyło im się lepiej. A może i nie, w sumie to nie wiem, ale wiem, że Królik po berlińsku to film, który naprawdę warto obejrzeć i jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to serdecznie wam go polecam, zwłaszcza że trwa tylko 50 minut. Świetną robotę zrobił Michał Ogórek, który napisał tekst czytany przez Krystynę Czubównę, która również dała popis swoich umiejętności. Jej narrację znakomicie dopełnia muzyka Macieja Cieślaka i montaż Mateusza Romaszkana. Zwłaszcza ten ostatni miał bardzo niełatwe zadanie, bo musiał połączyć ze sobą ujęcia archiwalne muru berlińskiego i materiał pochodzący z jakiejś zamieszkałej przez króliki szkockiej wyspy, bo jak już wcześniej wspomniałem, w niemieckich archiwach nie zachowało się zbyt wiele filmów i zdjęć z królikami w roli głównej. Jeśli chcielibyście więcej materiałów na temat filmów dokumentalnych, koniecznie dajcie nam o tym znać w komentarzach, a ja póki co się z wami żegnam. Do usłyszenia.